Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Budżetowa sesja Rady Miasta. Chóralne spotkanie kolędowe. Chorzów i Nowy Sącz razem dla seniorów. Gruba sztuki. CLEAREX Chorzów Red Dragons Pniewy. 22 stycznia radni zatwierdzili budżet na rok 2015. Za nami czwarta sesja Rady Miasta, podczas której radni podjęli uchwałę budżetową miasta Chorzów na rok 2015.
No nie jest to budżet marzeń, można powiedzieć, bo niestety nie wszystkie inwestycje, które się pierwotnie w nim znalazły, będą realizowane, ale też musimy po prostu patrzeć na realia, nie możemy w jednym roku zrobić wszystko, co praktycznie można zrobić w jednej kadencji. Dlatego też po korektach, które wprowadziłem do budżetu, zostały naprawdę te zadania, które są już niezbędne, czyli przede wszystkim te, które są kontynuowane z lat poprzednich i nowe, które już długo, długo wyczekiwały na swój moment, na swój czas, czas realizacji, remontu, modernizacji.
Wśród takich inwestycji znalazł się m.in. stadion na Cichej.
Mamy na ten cel przeznaczone w budżecie miasta 2 miliony złotych na rok 2015, co oczywiście się wiąże z tym, że mamy w końcu możliwość kontynuowania tego zadania, które zostało wykreślone w roku 2013, w grudniu, pamiętamy, na sesji budżetowej. Możemy w oparciu o koncepcję, która wygrała konkurs, kontynuować te zadanie, tę pracę i przejść do fazy projektowej.
W uchwalonym budżecie znalazło się wiele realizacji, na które czekali mieszkańcy miasta.
Budowa Kulmana, czyli mała obwodnica Chorzowa Batorego, to jest przebudowa rynku, centrum przesiadkowe i układ drogowy. To jest rozpoczęcie ulicy Wolności od Hajduckiej do granicy miasta ze Śniadłowicami. To są również inwestycje w szkołach, budynkach, obiektach szkolnych. To jest Słowak, Liceum Słowackiego doczeka się w końcu przebudowy i modernizacji sali gimnastycznej, elewacja siedemnastki, boisko siedemnastki, szkoła podstawowa na Łagiewnickiej, nowe boiska dla szkoły sportowej przy ulicy Ryszki i nowy basen dla liceum i gimnazjum przy Harcerskiej, tak, nowa modernizacja basenu, także w tym roku inwestycja będzie również zakończona. To są te najważniejsze, największe, bym powiedział, inwestycje, które w tym roku będą się odbywały.
Łączną kwotę planowanych dochodów budżetu na rok 2015 ustalono w wysokości ponad 492 milionów złotych. Natomiast kwotę planowanych wydatków ustalono w wysokości 524 milionów złotych. W Miejskim Domu Kultury Batory odbyło się 16. chóralne spotkanie kolędowe. Tradycyjna impreza miała na celu kultywowanie śpiewu chóralnego.
Zaprezentują się chóry zrzeszone w Śląskim Związku Chórów i Orkiestr Okręgu Chorzowsko-Świętochłowickiego. Tym razem jest to program kolędowy i będziemy wspólnie świętować jeszcze to Boże Narodzenie i przeniesiemy trochę tej magii świąt ze swoich domów właśnie tutaj do Domu Kultury.
Na deskach MDK-u zaprezentowali się m.in. Chorzowski Chór Mieszany Świętego Floriana, chóry mieszane Lutnia, Seraf czy Magnifikat.
Bardzo mi się dobrze pracuje z zespołem, wspaniali ludzie, wręcz można powiedzieć bardzo Przyjaciele, wielcy przyjaciele moi i ja mam dwa chóry, jeszcze mam jeden, bo ja nie jestem stąd. Staram się, żeby taka atmosfera była rodzinna i tam, i tu, i udaje mi się to.
Grypa tak panuje, że po prostu jesteśmy w okrojonym dzisiaj składzie, ale chcemy dać siebie wszystko, <laughs> żeby to jakoś wyszło.
Samo Boże Narodzenie jest magiczne, a śpiew to odzwierciedla znakomicie. Dla słuchaczy jest to gratka, jednocześnie przeżycie duchowe. Myślę, że każdy koncert tutaj coś dla tych słuchaczy coś daje.
Chorzów podpisał porozumienie o współpracy z Nowym Sączem w zakresie polityki senioralnej. Działanie przyczyni się do wymiany wiedzy i doświadczenia decydentów obu miast dotyczących m.in. oferty instytucji działających na rzecz seniorów.
Wspólne projekty kulturalne, czyli nasi seniorzy pokazują to, co potrafią u nich, na przykład przedstawienia, chór Lutnia mógłby wyjechać. My będziemy chcieli zaprosić ich grupy seniorów do nas, żeby pokazali to, czym oni by się chcieli pochwalić. Chcemy też wspólnie starać się o środki unijne na realizowanie programów skierowanych do osób starszych. Dzisiaj będziemy te kierunki współpracy omawiać na spotkaniu delegacji roboczych, a teraz będziemy mieć przyjemność w towarzystwie seniorów tych aktywnych z Chorzowa i tych aktywnych z Nowego Sącza, bo przyjeżdża do nas 30-osobowa delegacja tych seniorów, którzy są aktywni tam. Podpisać to porozumienie tak, żeby ta współpraca zaczęła się tak oficjalnie i w towarzystwie tych osób, których ona dotyczy.
Biorąc pod uwagę, że w Nowym Sączu inicjatywy dotyczące seniorów są daleko zaawansowane, a z kolei wiedziałem, że doświadczenia Chorzowa są jeszcze większe, to propozycja współpracy wydała się no, niezwykle ciekawa i jak się okazuje, cieszy się dużym zainteresowaniem.
Tego samego dnia w Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się gala Chorzowskiej Akademii Seniora, w której udział wzięli również goście z Nowego Sącza.
My podglądamy, co dobrego wymyślają inni, a inni zauważają, podglądają to, co my robimy. I dzisiaj usłyszałem mnóstwo dobrych słów od pana prezydenta Nowego Sącza, od pani pełnomocnik z Nowego Sącza, chwalących to, co dzieje się w Chorzowie. Nam również podobają się pewne elementy tego, co robi się dla seniorów w Nowym Sączu, czy wydawnictwa, czy rozszerzenie działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku, wiele, wiele innych elementów.
Po gali miała miejsce chorzowska premiera spektaklu Pół na pół w reżyserii Wojciecha Malajkata. W głównych rolach Piotr Polk i Piotr Szwedes.
Mama je tego leszcza, rozumiesz? I ja w tym momencie mówię jej jakiś dowcip, rozumiesz? Mama się krztusi, dławi ością. I nic, bracie, przychodzi ten moment, a ja nie mogę sobie przypomnieć żadnego dowcipu.
Pustka we łbie.
Rozwój pasji i talentów, kształtowanie otwartych i odważnych postaw twórczych. To główne założenia projektu Gruba Sztuki. Młodzi artyści mają okazję wykazać się swoją twórczą aktywnością podczas różnego rodzaju warsztatów fotograficznych, muzycznych, plastycznych czy teatralnych.
W Grubie Sztuki przede wszystkim chodzi o pracę twórczą. Chcemy pokazać młodym, że w Sztygarcie da się pracować, da się tworzyć sztukę i da się ją rozumieć po swojemu, robić ją na własnych zasadach, bezkompromisowo. Festiwal dzieli się na dwie części. Pierwsza część to są spektakle konkursowe, a druga część to są imprezy towarzyszące. Mamy 7 spektakli sprowadzonych z różnych części Polski, między innymi na przykład z Tarnowa, część jest, oczywiście większa część jest ze Śląska, z Będzina, na przykład Nieodwracalne, Zrozumieć ciszę, Humanka, Kapel Szajba. Także mam nadzieję, że ludziom będzie się podobało, a przede wszystkim artystom, bo to jest dla nich festiwal. Chcemy dać szansę tym młodym ludziom. Przewidujemy dla nich nagrody, które ułatwią im jakby dalszą pracę. Między innymi taką nagrodą dla wygranego zespołu jest 1000 zł, które przeznaczymy na działalność grupy, działalność artystyczną grupy, a także występ na scenie Teatru Rozbark. To jest nowo utworzony teatr w Bytomiu, jest naszym partnerem.
Już niejednokrotnie się wyrażałam, że jestem bardzo otwarta na działalność dzieci i młodzieży. To jest nasza przyszłość, nasz przyszły widz, nasz przyszły aktor. I z wielką nadzieją będę oglądała, myślę, że rzeczy nowatorskie między innymi, na to liczę.
Sztuka Humanka Jarosława Murawskiego była jednym ze spektakli konkursowych. Swoją adaptację przygotowali uczestnicy zajęć teatralnych z Młodzieżowego Domu Kultury nr 2 w Zabrzu.
Kochamy teatr i lubimy grać i myślę, że jest to ciekawa inicjatywa, w której warto wziąć udział.
Zwycięzcą przeglądu teatralnego podczas pierwszego festiwalu Gruba Sztuki została grupa artystyczna Teatr TCR ze spektaklem Knienie. Jak zapewniają organizatorzy festiwalu, jego kolejna edycja z pewnością pojawi się w przyszłym roku. CLEAREX przegrał z Beniaminkiem z Pniew 2-3.
Schodzimy przegrani dzisiaj z parkietu przez właśnie przedłużone karne, które wynikały z pewnością z niefrasobliwości w naszej grze obronnej, gdyż faule te nie były robione jakby w strefie zagrożenia, tylko były to proste błędy, proste faule na połowie przeciwnika. No i niestety tak zachowywać się nie wypada.
Myślę, że to był mecz walki przede wszystkim, tak, dużo się działo. Bardzo dużo agresywnej gry z jednej i z drugiej strony. Gdzieś tam w efekcie końcowym to rozstrzygnęło, myślę, losy meczu, ponieważ wykorzystaliśmy dwa przedłużone rzuty karne. Bardzo się cieszymy, jeszcze raz powtórzę może tutaj z tych trzech punktów, bo wiemy, że to jest bardzo trudny teren tutaj i naprawdę w świetnych humorach wracamy do Pniew.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. 30 stycznia CLEAREX Chorzów podejmie Gattę Active Zduńska Wola. 1 lutego w Miejskim Domu Kultury Batory odbędzie się konferencja Gdzie mieszka zdrowie. Wszystkich pozostających podczas ferii w mieście zapraszamy do zapoznania się z zimową ofertą instytucji miejskich. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!